Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izaka, przed wami kolejny Izakowy opening, kolejne pięćdziesiąt skrzynek Chroma przed wami. Ale dzisiaj, słuchajcie, jestem nawiaz- nastawiony bardzo pozytywnie. Dzisiaj wierzę, tak mocno wierzę w to, że będzie kosa. Mam nadzieję, że wy też wierzycie, że będzie kosa, bo to na pewno pomoże. Słuchajcie, jeżeli każdy teraz się wytęży, każdy pomyśli o tym, że w tym openingu będzie kosa albo i dwie, to na pewno się uda, bo do tej pory myślałem cały czas o jakości wysrane gówno, o tej, do tej pory myślałem cały czas o grotach, o innych takich rzeczach, że będzie cały totalny krop. W tym momencie absolutnie nie. W tym momencie wierzę, że dzisiaj polujemy na kosę. Tak. Także jestem pozytywnie nastawiony, będę się cieszył z każdego skina, który mi dzisiaj wyleci. Zrobię to maksymalnie optymistycznie i w ogóle świat jest kolorowy i, i w ogóle i tęcza. Brzygam tęczą właśnie. Tak, słuchajcie, w każdym razie przechodzimy już do openingu. Trzymajcie za mnie kciuki, musicie wie- mocno wierzyć w to, że będzie kosa, tak samo jak ja dzisiaj. Bo musi się w końcu udać, no nie musi się w końcu udać, kurczę blade, musi się w końcu udać, także lecimy z koksem, słuchajcie. Zaczynamy, po kolei, po kolei. Na pewno się uda, słuchajcie, dzisiaj, na bank. Leci co? Dokładnie tak! Grotto!